Na kanale Kryminopedia mogliście już usłyszeć o porachunkach, gdzie śmierć poniósł kibic Górnika Zabrze Dariusz Pastor. Dziś przenosimy się do Katowic i tamtejszej drużyny G K S-u Katowice, będącej w koalicji z Górnikiem Zabrze, która niemal nie opłakiwała swego kibica. A to wszystko z powodu tych samych agresorów. Zapraszam Was do odcinka.
Kryminopedia.
Górnośląski ruch kibicowski uznawany od lat jest za jeden z najbardziej oddanych, a zarazem jeden z najbardziej zaognionych konfliktowo w całej Polsce. Bliskość terytorialna i topografia miast w tym województwie buduje pewnego rodzaju klamrę, która jest niczym arena walk, a w jej środku są przedstawiciele zgromadzeń kibicowskich, którzy oddani za własny klub są skłonni do wielu poświęceń. Górny Śląsk od lat jest areną walk pomiędzy dwiema największymi ekipami kibicowskimi w tym rejonie. Pierwszą z nich są fanatycy ruchu Chorzów, w światku kibicowskim w całej Polsce, jak i na świecie, znani jako Psycho Fans. Dziś po latach wiemy, jak rozbudowana była dekada temu siatka kibicowska i nielegalne interesy kibiców tego klubu, którzy swoją wielką reputację wyrabiali sobie niejednymi pojedynkami na pięści z konkurencyjnymi grupami kibiców. Ich renoma i rozpoznawalność była tak wielka, że jeden z ich zapalonych kibiców był nawet zakontraktowany przez rozpoznawalną Federację Sportów Walki U F C, a sami członkowie wraz z domniemanym liderem tego ugrupowania, Łukaszem L., pseudonim Lucky, zwyciężyli w pierwszej edycji turnieju Team Fight League, polegającym na pojedynkach pięciu na pięciu spośród grup kibicowskich z innych krajów. Drugą z nich była koalicja kibiców Górnika Zabrze, nazywana Torcidą, oraz G K S-u Katowice, nazywana persona non grata. Kibice koalicji sprzeciwiali się ekspansji kibiców nazywanych niebieskimi. Ich renoma nie odbiegała od tych pierwszych, również cieszyli się uznaniem w światku kibicowskim. Do historii przeszła zresztą tak zwana ustawka, czyli pojedynek kibicowski z Legią Warszawa, gdzie jednocześnie biło się blisko trzystu kibiców z obu ekip. Ustawki po czasie stały się tylko i wyłącznie dodatkiem. W grę wchodziło wypełnienie luki po dawnych grupach przestępczych. A kto inny jak nie młodzi, gniewni i zdeterminowani do działań pseudokibice mogli ją wypełnić? To grupy pseudokibiców, jako te najbardziej liczne i zdeterminowane, rozpoczęły ekspansję terytorialną w aglomeracjach miast, w których szlak został przetarty już przed laty. To grupy przestępcze, jako te najbardziej liczne i najbardziej zdeterminowane do działań, rozpoczęły ekspansję terytorialną w aglomeracjach miejskich, w których szlak przestępczy był już przetarty. To właśnie te grupy miały największe predyspozycje do tego, by utworzyć nowe, zorganizowane grupy przestępcze, a tym samym stać się nową generacją gangsterów. Aglomeracja śląska po rozbiciu wielkich grup przestępczych i aresztowaniu ich liderów, takich jak Krakowiak, Sandokan czy Łomiarz, a także ich następców, dała próżnię, którą idealnie wypełniły grupy pseudokibiców.
W każdym z tych miast utworzyły się gangi, liderowane przez silnych i zdeterminowanych gangsterów, którzy pod szyldem klubu walczyli o wpływy. Historia niczym z filmu. Grupa młodzieży, która dorastała w biedzie, kradła, żeby zapewnić sobie lepszy byt. Następnie, by poczuć większą akceptację, weszli w środowisko kibicowskie, czując wspólnotę i przywiązanie. Finałem tego było powstanie grupy przestępczej. Jednak to nie był film, a prawdziwa historia, a jej główni bohaterzy nie wiedzieli lub wiedzieli, jaki będzie jej finał. Na Śląsku prym o władzę wiodły dwie wspomniane grupy: kibice ruchów nazywani Psycho Fans oraz koalicja kibiców z Górnika Zabrze nazywanych Torcidą wraz z kibicami G K S-u Katowice nazywanych persona non grata. Można rzec, wojna pokoleniowa. Już od pradziada kibice obu ekip nienawidzili się. Jednak to, co miało nastąpić, zaszokuje opinię publiczną do tego stopnia, że wpłynie ona na działania służb w tym temacie. Psycho Fans od lat byli uznawani za jedną z najbardziej liczących się ekip kibicowskich w Polsce. W końcu w ich szeregach było wielu sportowców. Jako ekipa kibicowska bardzo szybko wybili się na szczyt, a inne ekipy kibicowskie respektowały ich hegemonię właśnie w światku kibicowskim. Jednak media pierwszy raz o Psycho Fans usłyszeli w nieco dziwnej sytuacji. Gdy cała ekipa była nad polskim morzem i korzystała z uroków lata, a także wakacji, w tym czasie mieli oni również pobić meksykańskich marynarzy. Ta historia jest warta przypomnienia, gdyż poniekąd ma ona wpływ na to, co wydarzy się z głównym bohaterem dzisiejszego odcinka, a mowa o Danielu D., pseudonim Romek. Podczas wakacji nad polskim morzem kibice Psycho Fans pobili kadetów meksykańskiej marynarki. Powód? Krewcy Latynosi mieli przymilać się do kobiet kibiców, co tym zdecydowanie się nie spodobało. Marynarze przy rosłych chuliganach wyglądali jak dzieci, bo ciężko inaczej porównać mierzących metr sześćdziesiąt mężczyzn do blisko dwumetrowych postawnych kibiców. Szeroki rozgłos w mediach wydawał się być niekorzystny. Nic bardziej mylnego. To właśnie stanowiło początek wielkiej hegemonii i rozszerzenia wpływów na całą aglomerację śląską dla Psycho Fans. Niedługo po tych wydarzeniach związali się oni z kibicami Wisły Kraków, nazywanych Wisła Sharks. To Sharksi ukazywali prawdziwe możliwości gangsterskie dla kibiców, takich jak Psycho Fans. Z przestępców trudniących się drobnym handlem, środkami odurzającymi, kradzieżami, stali się poważnymi graczami na rynku środków odurzających, trudniących się przemytem, ale również wymuszeniami rozbójniczymi, haraczami czy pobiciami na zlecenie. Te dwie ekipy praktycznie zdominowały południe Polski pod względem gangsterskim, lecz konkurencja nie ulegała i nie dawała za wygraną, walcząc o swoje tereny.
Psycho Fans przyjęli metodykę pracy od swoich biznes partnerów z Krakowa, nazywaną zrobić do spodu. Metoda ta miała na celu wykluczyć oponentów z działań przestępczych. Mowa tu o pobiciach, które mogły prowadzić do poważnych, wręcz nieodwracalnych uszczerbków na zdrowiu, a czasem nawet śmierci. Wtedy też pojawił się tak zwany sprzęt, czyli broń biała. Kibice w Krakowie zwalczali się tak od lat, jednak dla kibiców ze Śląska, tych honorowych i zawsze walecznych, była to nowość. Po słynnym pakcie poznańskim, w którym większość ekip w Polsce zdecydowała, że nie będzie używać tak zwanego sprzętu, czyli broni białej do zwalczania siebie, Kraków jako jedyny odmówił podpisania tego paktu względem siebie. Reszta ekip podpisała go i skutecznie go respektowała. Jednak konflikt na południu Polski nie dotyczył bezpośrednio konfliktu kibiców. Tu chodziło o interesy i przestępczą działalność. Nie było więc mowy o honorze i działalności prokibicowskiej. Tu liczyły się tylko i wyłącznie pieniądze, a żeby je otrzymać, robiło się wszystko. Dochodziło nawet do brutalnych pobić z użyciem broni białej. Tym sposobem nastąpiła fala eliminowania ludzi, którzy albo stanowili zagrożenie dla interesów, albo po prostu stali się znienawidzeni w oczach konkurencji. W takiej sytuacji są dwa wyjścia: respektowanie zasad lub zwalczanie przeciwników. Ciężko jednak, żeby dwie zwalczające się grupy miały usiąść do jednego stołu i rozmawiać o interesach. Doszło więc do decyzji: zwalczamy konkurencję. Jednak hermetyczne środowisko ciężko jest inwigilować. Potrzeba było sposobu. I tu pojawia się Łukasz B., pseudonim Baluś, wysoko postawiony członek Psycho Fans, wyspecjalizowany w inwigilacji konkurencji. Jako pierwszego do zrobienia do spodu wytypowano Jarosława P., pseudonim Lotek. Był on liderem szalikowców Torcidy w Rudzie Śląskiej. Lotek był ostrożny, wielokrotnie zmieniał rutyny i był wręcz przezorny, więc klasyczne śledzenie czy inwigilacja internetowa nie miała możliwości do wdrożenia. Lotek jednak miał słabość. Były to młode, atrakcyjne kobiety. Zawsze widziany był w ich towarzystwie i często zmieniał swoje wybranki życia, a bardziej towarzyszki jego ekstrawaganckiego, gangsterskiego życia. To też wykorzystała konkurencja i mówiąc wprost, podłożyła mu kobietę. Dziewczyną, która została wytypowana do tego zadania, była Wiktoria Esz, znana jako Wiki. Atrakcyjna brunetka konwersowała z Lotkiem przez jakiś czas. Ten stracił czujność i wszedł z nią w dość intymną rozmowę, której finałem miała być upojna noc w jej mieszkaniu, do czego też doszło. Po upojnym wieczorze, gdy opuszczał blok Wiktorii Esz, Lotek został zaatakowany przez kibiców Psycho Fans, w tym lidera tej grupy Łukasza L., pseudonim Laki. W ruch poszły młotki i kije. Laki tak uderzył Lotka pałką w nogę, że ta stała się wręcz gumowa.
Lecz tę historię usłyszycie w przyszłości, bo jest ona warta poświęcenia odrębnego odcinka. Lotek był jedną z pierwszych ofiar tych brutalnych porachunków, jednak nie jedyną, jak wiecie, był również Dariusz Pastor, a także bohater dzisiejszego odcinka. Zbrodnia, którą dziś zobaczycie, ale również usłyszycie, mrozi i powoduje zdumienie. Ukazuje ona, do jakiej brutalności dochodzi w półświatku przestępczym, a także pokazuje, jak zdeterminowane były gangi z południa Polski do tego, aby wyeliminować konkurencję. Policja nie pozostawała bierna i szykowała się na nową falę przestępczości kibicowskiej, która ewoluowała do typowej przestępczości zorganizowanej. Przygotowywali więc odpowiednie komórki do jej zwalczania. Kolejnym oponentem do zwalczenia na liście Psycho Fans był jeden z liderów kibiców G K S-u Katowice, persona non grata, Daniel D., pseudonim Romek. Ten mierzący blisko dwa metry wzrostu, dobrze zbudowany mężczyzna od młodych lat był szalikowcem G K S-u, który skrupulatnie wspinał się po szczeblach kibicowskiej ferajny, by finalnie stać się jednym z liderów tej prężnie działającej machiny, której domeną były ustawki, a później gangsterskie interesy. Daniel D. oficjalnie był biznesmenem, prowadził własną działalność gospodarczą z wieloma sukcesami. Był też mężem i ojcem, który odwoził swoje dziecko do przedszkola. Jego wysokie miejsce na liście zrobienia do spodu przez Psycho Fans i ich wspólników z Wisły Sharks miało wiele podłoży. Przede wszystkim to on miał odpowiadać za organizowanie tak zwanych wjazdów i najazdów na kibiców zwaśnionych grup kibicowskich. Jedną z jego ofiar był Klaudiusz Sewkowicz, uczestnik znanego programu Big Brother, kucharz, prezenter telewizyjny oraz radny Chorzowa. Sewkowicz Romkowi podpadł prawdopodobnie tym, że wszedł w dwa tysiące trzecim roku w struktury ruchu Chorzów. Został on prezesem sekcji damskiej piłki ręcznej tego klubu. Zanim doszło do pobicia, na początku sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku na ulicy Stanisława Kostucha w Katowicach grupa zamaskowanych osób podpaliła auto należące do Sewkowicia. Jego Porsche Cayenne doszczętnie spłonęło, a wraz z nim zaparkowany obok Opel Astra. Ten akt był ostrzeżeniem, z którego Sewkowicz kompletnie nie wyniósł żadnych wniosków. Kilkanaście dni po podpaleniu jego auta, trzynastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, Klaudiusz Sewkowicz imprezował wraz ze znajomymi w jednym z klubów w centrum Katowic. Jego zabawa została jednak przerwana w momencie, gdy w klubie pojawił się Daniel D., pseudonim Romek, w towarzystwie członków persona non grata. Gdy chorzowski radny opuścił lokal, został zaatakowany na parkingu przed klubem. Podczas próby ucieczki przed agresorami upadł, a ci zaczęli go okładać pięściami. Finalnie Sewkowicz zdołał uciec i poinformować policję. Dwa tygodnie po tym ataku Romek został zatrzymany i postawiono mu zarzut pobicia, a jego sprawa została zakwalifikowana jako czyn chuligański, co też podniosło surowość kary.
Finalnie nie został aresztowany, a sąd objął go policyjnym dozorem i zastosowano wobec niego poręczenie majątkowe. Jednak to nie jest jedyny epizod, w który zamieszany jest Daniel D. pseudonim Romek. Rok wcześniej został zamordowany młody piłkarz G K S u Katowice, Dominik Koszowski. Został on śmiertelnie ugodzony nożem w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku przed dworcem, gdy opuszczał jeden z klubów w centrum Katowic. W grupie biorącej udział w tej bójce był między innymi Romek, ale również Lotek czy Dariusz N., pseudonim Ostry, który finalnie za ten czyn został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. Brutalność w środowisku śląskich grup kibicowskich można było porównać do tej kojarzącej się z londyńskimi gangami, gdzie broń biała stała się podstawowym orężem do walki z konkurencją. Porachunki to jednak finał, do którego prowadzą większe powody. Aktywność w sieci i wzajemne obrażanie się na forach kibicowskich to jedna z nowych mechanik dekonspiracji. Jedna jak i druga strona wzajemnie obrażała się na jednym z najbardziej znanych forum kibicowskich, ujawniając zarówno prywatne informacje, jak i te będące celową prowokacją. Romek był jednym z aktywniejszych użytkowników forum. Na tym samym forum oferowano telefony zarejestrowane na fikcyjne osoby, papierosy bez akcyzy czy sterydy. Jednak to nic przy tym, co pojawiło się w dziale Śląskie Podchody na właśnie tym forum. To tam Romek wchodził w polemikę z członkami Psycho Fans, w tym samym Łukaszem B., pseudonim Baluś. Poza wzajemnymi wyzwiskami pojawił się wpis Romka, który sugeruje, że jeden z liderów Psycho Fans, Maciej M., pseudonim Maślak, miał w przeszłości być tancerzem erotycznym. To wywołało falę groźby w jego kierunku. Wpisy te rozwścieczyły Maślaka. Skontaktował się on z Pawłem M., pseudonim Misiek, liderem Wisły Sharks. Spotkanie osób decyzyjnych odbyło się w barze Frantic Club w Krakowie. Uczestnikami tego spotkania miał być Paweł M., pseudonim Misiek, Daniel U., pseudonim Dzidek, Maciej M., pseudonim Maślak oraz Łukasz B., pseudonim Baluś. Podczas spotkania padły słowa: Romek ma być zrobiony do spodu. Rozpoczęła się obserwacja Romka, lecz ten był przezorny i ostrożny. Często mylił tropy, pojawiał się nieregularnie w siłowni. Czasem po mieście poruszał się samochodem swojej żony Justyny D. Dzięki obserwacji i wywiadowi Balusia dowiedzieli się, że dziecko Romka uczęszcza do jednego z przedszkoli na katowickim Giszowcu. Przeprowadzono więc obserwację wytypowanego miejsca, lecz nie przynosiła ona skutku. Na miejscu przez blisko tydzień nie pojawił się Romek. I tu warto wrócić do historii z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie Psycho Fans pobili kadetów meksykańskiej marynarki. Jednym z zatrzymanych członków Psycho Fans, który usłyszał zarzuty udziału w tej bójce, był Konrad S., pseudonim Skubol. Jego ówczesna partnerka, Dominika P., W momencie, kiedy ten poszedł do więzienia, związała się z jednym z kibiców należących do G K S-u Katowice, a dokładnie do grupy persona non grata. Kobieta wyprowadziła się z Chorzowa do swojego partnera w Katowicach. Wtedy też chorzowscy kibice przylepili jej łatkę zdrajczyni. Niespełna dwa lata później kobieta rozstała się ze swoim partnerem i ponownie wróciła do Chorzowa, co też zauważyli kibice Psycho Fans. Chcąc odkupić winy w oczach kibiców Psycho Fans, zaczęła przekazywać informacje, które pozyskała w trakcie bycia w związku z jednym z członków persona non grata. To ona wskazała dokładne przedszkole, do którego Romek zawozi swoje dziecko. Po kilku dniach obserwacji delegacja krakowsko-chorzowska pojawiła się pod właściwym przedszkolem przed godziną siódmą. Gdy na miejscu pojawił się Daniel D., pseudonim Romek, razem ze swoim dzieckiem, napastnicy byli gotowi do bezpośredniego ataku, lecz powstrzymał ich bus przywożący dzieci, który podjechał pod przedszkole. Wówczas Maślak miał powiedzieć, że nie będzie robić traumy dzieciom i nie potnie Romka na ich oczach. Akcję przerwano, a koalicja Psycho Sharks wróciła do siebie. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego roku doszło do kolejnego spotkania w barze Frantic w Krakowie. Wówczas miały paść legendarne słowa Dzidka: wilkołak jest głodny. Po kolejnych informacjach od Dominiki P. ustalono, że Daniel D., pseudonim Romek, mieszka wraz z żoną i dzieckiem na katowickim osiedlu Witosa. Kobieta wskazała, że codziennie rano około godziny szóstej trzydzieści Romek wychodzi z mieszkania i udaje się na siłownię. Kobieta poznała tę informację poprzez rutynę swojego byłego partnera, który razem z Romkiem ćwiczył w tym samym obiekcie. Ten atak musiał się udać, choć Psycho Fans wiedzieli, że muszą być pewni co do swojego celu. Niegdyś, gdy organizowano atak na Kamila G., pseudonim Kama, fanatyka Torcidy z Rudy Śląskiej, przez przypadek gangsterzy niemalże pozbawili życia jego sąsiada, gdy ten opuszczał mieszkanie, ponieważ był bardzo łudząco podobny do Kamy. Nie było miejsca na podobny błąd, więc na atak na Romka, jednego z przywódców persona non grata, wytypowano skład, który nigdy się nie mylił. Na miejsce wybrać się mieli liderzy Wisły Sharks Paweł M., pseudonim Misiek, oraz Adam U., pseudonim Dzidek, a także Łukasz B., pseudonim Baluś, jeden z liderów Psycho Fans. Na kierowcę wytypowano Marcina L., pseudonim Gała, również członka Psycho Fans. Na właśnie tę akcję Misiek z Wisły Sharks przygotował specjalny samochód, było to B M W koloru srebrnego, ale również to on zorganizował specjalne maczety, które Wisła Sharks ostrzyła u zaprzyjaźnionego mężczyzny, który zajmował się ostrzeniem łyżew. Maczety były zaostrzone w dwóch miejscach, to znaczy od rantu, czyli ostrza, jak i z drugiej strony. Miało to na celu obusieczny atak. O ostrości broni świadczy fakt, że wystarczyło położyć na niej kartkę papieru, a ta sama się przecinała. To też zeznali świadkowie ataku. Jako dzień ataku wytypowano następny dzień, godzinę poranną. Wszyscy gangsterzy byli zdeterminowani do tego ataku. Na osiedlu Witosa w Katowicach, w okolicach nowego budownictwa T B S, wszędzie zamontowane są kamery. O godzinie szóstej dwadzieścia dwa widać podjeżdżające auto marki B M W, które parkuje na miejscu dla niepełnosprawnych.
Samochód wjeżdża tyłem na miejsce tak, aby ofiara nie zauważyła ich twarzy. Niespełna dziesięć minut później, o godzinie szóstej trzydzieści jeden, widać, jak Daniel D., pseudonim Romek, opuszcza blok, w którym mieszka i udaje się chodnikiem w kierunku parkingu, gdzie ma zaparkowane swoje auto. Gdy Romek mija zaparkowane B M W, otwierają się jego drzwi, a ze środka wybiega Paweł M., pseudonim Misiek, oraz Adam U., pseudonim Dzidek. Romek zaczyna uciekać, a w pogoń za nim rusza również Łukasz B., pseudonim Baluś. Napastnicy doganiają Romka i zadają mu pierwsze ciosy. Mężczyzna podczas ucieczki uderza w szlaban parkingowy, łamiąc go. Gdy próbuje się podnieść, nawierzchnia w postaci piasku utrudnia mu koordynację, więc znowu upada. Wówczas agresorzy podbiegają i zadają mu kolejne ciosy. Romek z otwartymi ranami na ciele dalej ucieka. W wyniku obrażeń ponownie upada, a napastnicy raz po raz zadają mu kolejne ciosy maczetami. Adrenalina i instynkt przetrwania robią swoje i Romek, walcząc o swoje życie, ponownie się podnosi i zaczyna resztkami sił uciekać przed siebie, jednocześnie krzycząc o pomoc. Ucieczka kończy się, a przed Romkiem jest płot. Nim mężczyzna dobiega do niego, chcąc go przeskoczyć, upada z braku sił, a Misiek i Dzidek raz po raz atakują go ciosami z maczety. Najbardziej brutalny był Dzidek, który ciągle go uderzał, mimo iż ofiara konała w wyniku odniesionych ran. Po chwili dobiega Baluś, który uderza Romka kilkoma ciosami maczetą, a następnie kopie swoją ofiarę. W tym samym czasie Dzidek z ogromnym impetem uderza Romka maczetą po nogach i ścięgnach. Na nagraniu naliczyć można łącznie blisko czterdzieści pięć ciosów maczetą, z czego przeszło trzydzieści pięć zadał sam Dzidek. Całość zauważyła sąsiadka, która była w tym czasie na balkonie. Krzycząc do oprawców poniekąd ich rozproszyła, a ci byli pewni, że zadane obrażenia wystarczą, by Romek wykrwawił się. Romek ciągle żył, krzycząc o pomoc i pozostając dalej świadomy, walczył o swoje życie, co tak naprawdę go uratowało, pomimo bardzo głębokich ran ciętych. Przypadkiem na miejscu pojawił się jeden z mieszkańców osiedla, który jak się okazało był ratownikiem medycznym. To on tak naprawdę podjął pierwszą akcję ratunkową w kierunku Romka. Niezwłocznie zadzwonił po karetkę i to dzięki jego szybkiej akcji Romek tak naprawdę miał podtrzymane akcje ratunkowe życia. Zanim jednak przetransportowano Romka do szpitala, na miejscu pojawili się kibice persona non grata, którzy byli przyjaciółmi Romka. To właśnie im Romek przekazał, że został zaatakowany przez Miśka i Balusia. W szpitalu lekarzom udało się w pełni przywrócić zdrowie Romkowi, a on po czasie wrócił do sprawności i do aktywności życiowej. Jednak nigdy już nie wrócił na drogę kibicowską. Ten epizod wywołał na pewno u niego wielką traumę, która też była spowodowana tym, że musiał zrezygnować z dawnego życia. Zamach na Romka, a także kolejne odwety i kolejne ataki to już ostatnia fala takich brutalnych ataków na terenie południa Polski. Policja była w pełni przygotowania do rozbicia obu grup, lecz o tym dowiecie się w następnym odcinku z serii Mroczne Historie.